Witajcie, kochani, na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych baranków na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przygotowałam dla Was, kochani, talię Universal Celtic Tarot. No i jak zwykle będziemy patrzeć przesłania anielskie z talii Życie z aniołami. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodne z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i dla wszystkich, którzy będą oglądali to czytanie w swoim czasie. Okej. Kochani, po czytaniu zajrzyjcie sobie do opisu filmu, znajdziecie tam link do mojej strony internetowej, a tam całą moją aktualną ofertę czytań indywidualnych. Jeśli ktoś potrzebuje, zapraszam. No dobrze, zobaczmy, co dla naszych kochanych baranków na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakie przesłanie, jakie przesłanie dla baranków na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku od aniołów. Co aniołowie tutaj chcą powiedzieć? Co przekazać? Na co zwrócić uwagę osobom spod znaku barana? Zobaczmy. Baranki, marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Koncentracja. Czas na koncentrację, kochani. Już czytamy znaczenie tej karty. Trzeba się tutaj sfokusować. Ok. Zwróćmy uwagę na to, co się dzieje wokół nas. Przyjrzyjmy się priorytetom w tej chwili. Koncentracja i pełna uwaga na tu i teraz jest dla nas najważniejsza. Anioły proszą nas, abyśmy nie koncentrowali się więcej na przeszłości i przyszłości. Żyjmy w teraz. Przestańmy kreować w swoim umyśle niechciane myśli i sytuacje. Tylko my o tym decydujemy. Myśl jest energią tworzącą rzeczywistość. Możemy tworzyć plany na przyszłość, lecz bądźmy otwarci na najlepsze dla nas rozwiązania. Przyszłość jest teraz. Za każdym razem, kiedy chcemy naprawdę osiągnąć swój cel, skierujmy z miłością energię koncentracji na tworzeniu najlepszych rozwiązań w każdej sytuacji. Miejmy jasność tego, co się dzieje z nami i wokół nas. Działajmy wiedząc, że prawda Zaufanie i jedność są największymi pomocnikami w utrzymaniu naszej koncentracji. Jedynie w ten sposób pozwalamy owocować temu, nad czym się koncentrujemy. Afirmacja. Koncentrujemy się całkowicie z łatwością i łaską na zadaniach, które teraz wykonujemy. No, ciekawa jestem, na co tak naprawdę, na czym w zasadzie ta koncentracja. No pewnie u każdego na czymś innym, ale jakiś fokus w tym miesiącu będzie konieczny po to właśnie, żeby jak najbardziej pozytywnie naładować nasz cel. Tak, żeby ta przyszłość, o której tutaj mowa, przyszłość, która jest teraz, ona się działa właśnie od tego momentu. Myślę, że to jest tutaj bardzo taka ważna informacja dla nas, że my często, często tak jest, że ludzie żyją z myślą, że a kiedyś będzie lepiej, kiedyś będzie coś tam, ale, ale tak naprawdę w, w dniu, w, znaczy w tak zwanym teraz, prawda, narzekają, są niezadowoleni, czyli napełniają ten potencjał, czyli teraz napełniają negatywem, więc nie dziwne, że później przychodzi do nich, do nich to w postaci zwrotnej, prawda? Więc ważne jest, żeby ta koncentracja w tu i teraz była pełna pozytywnej mocy. Okej, no dobrze, zobaczymy, co pokażą karty. I już tutaj przejdziemy do popatrzenia, co dla naszych kochanych baranków pokaże się na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakie energie, jakie potencjały na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla osób spod znaku barana. Nasze wspaniałe baranki słoneczne, ale też osoby, które y, mają w znaku barana ascendent, księżyc, Mars, Marsa czy Wenus, też warto obejrzeć sobie to czytanie, uzupełnić wgląd na marzec. Ok. Baranki, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Baranki, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ok. Główna energia, sprawiedliwość, przeszłość, sąd ostateczny, przyszłość, paź denarów. Co będzie pomagać? Karta głupca. Co może przeszkadzać? Królowa kielichów. Wpływy zewnętrzne, dziewięć buław. Wpływy ukryte, osiem mieczy.
Oczekiwania lub obawy osiem denarów i rezultat albo rada trójka mieczy. Okej, no dobra, z przełożenia czwórka mieczy. Ja mam takie wrażenie, drogie baranki, że wy się musicie tutaj po prostu przebudzić z jakiegoś dziwnego snu. Czwórka mieczy z przełożenia mówi, że być może w ostatnich tygodniach może niektórzy chorowali, bo czwórka mieczy często też pokazuje jakąś izolację z powodu choroby i tak dalej, ale też może po prostu przechodziliście jakieś takie trudniejsze stany, w których człowiek w naturalny sposób się gdzieś tam odsuwa i nic się tak do końca wspaniale nie rozwija, tak jakby chciał. Czwórka mieczy jest też takim snem. Ja, jak pierwsza moja myśl to była taka, że biorąc pod uwagę te karty, które tutaj widzę, że jest to czas, w którym no, musicie się przebudzić. Zwłaszcza, że już też zbliża, zbliżają się wasze urodziny. Niektóre baranki z końca marca będą, będą obchodzić te urodziny, więc tym osobom spod znaku barana, które urodziły się pod koniec marca, życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego, kochani. Dużo zdrowia, spełniajcie swoje marzenia, ściskam was mocno, ale też większość osób spod znaku barana będzie przed swoimi urodzinami, więc ten miesiąc taki jest trochę, może być odczuwany jaki taki trochę karmiczny. Dlaczego o tym mówię? Bo główną kartą jest karta sprawiedliwości, a jest to karta karmiczna. Jest to karta, która może wskazywać na zakończenie się jakiejś trudnej karmy, na wyczyszczenie tej karmy. Tu będzie jakieś takie sprawdzenie, będzie podliczenie pewnych rzeczy u was. Oczywiście dla niektórych z was może to być załatwienie jakichś spraw urzędowych, zakończenie jakiegoś trudnego etapu, który wiązał się z jakimiś no, decyzjami i tak dalej, urzędowymi też, prawda? Ale w takiej codzienności też ta karta może oznaczać, że jakaś trudna karma, która do tej pory gdzieś no, tworzyła pewnego rodzaju utrudnienia w waszym życiu, też będzie się po prostu powoli kończyła. Myślę, że już pomału zaczynacie widzieć takie, taki przedsmak tego, bo w karcie przeszłości mamy sąd ostateczny.
Z jednej strony ta karta może mówić o tym, że mogły powrócić jakieś sprawy, które uważaliście za zamknięte i teraz tak jakby trzeba je od nowa uporządkować, więc też tak może być. Ale też sąd ostateczny mówi, że to przebudzenie jakieś, bo to też jest karta przebudzeniowa, też już, już po prostu tak jakby czujecie pod skórą, to już do was idzie, już coraz bardziej to widzicie, jak życie może wyglądać, jak wy możecie funkcjonować. Tu myślę, że wiele będzie takich momentów w marcu, gdzie świadomie będziecie wchodzić w to takie przebudzenie. Będziecie bardziej, tak jakby z szerszej perspektywy widzieć rzeczywistość, która, która będzie się przed wami pojawiała. To, co też ta koncentracja tutaj mówi z, z przesłania anielskiego. Ta karta też właśnie mówi o takim sfokusowaniu się, ale w tu i teraz, prawda? Więc to musi być świadome. Żeby to było w tu i teraz, to musi być robione świadomie, to nie może być przypadkowe. No i w karcie przyszłości pojawia się paź denarów. Paź denarów, karta nowego początku. Karta, która y, mówi o... Y, dla niektórych to może być rozpoczęcie jakiejś działalności, nowa praca, nowe możliwości. To może być y, w ogóle taki moment startowy z wieloma sprawami. Głównie może chodzić o sprawy materialne, nową, now, nową drogę, nowe możliwości. Coś tutaj może się zadziać takiego, bo tutaj fajnie jest to, ja bardzo lubię tego pazia w tej talii, bo on tutaj wychodzi z tej ciemności, z tej ciemnej jaskini. I ym, to jest tak jakby wyjście na światło dzienne z jakimś pomysłem, z jakimś działaniem, z jakąś sprawą ważną, może relacją dla niektórych. Yy, Wyjście i pokazanie się światu z tym, więc yy, bardzo dobra karta. Zwłaszcza, że yy, na pozycji co pomaga jest karta głupca, a to też jest karta nowych początków. To też jest karta wskazująca na to, żeby otwierać się na nowe, żeby wchodzić tam, gdzie do tej pory się jeszcze nie było, żeby, żeby mieć zaufanie do życia też mimo wszystko. Tutaj on się przechadza po tęczy, <laughs> prawda? Wyruszył w drogę, nie wie jeszcze, gdzie ona go zaprowadzi. Więc też tak może być w twoim życiu, więc myśl, jeśli pojawi się okazja y, jakiejś nowej pracy, nowej znajomości, y, jakaś y, pasja nowa się pojawi, coś w was się pobudzi, warto w to wchodzić, warto sprawdzać. Dla niektórych mogą to być też podróże, mogą się ich sprawy wiązać na przykład z jakimiś wyjazdami, z, z szukaniem swojego szczęścia gdzieś dalej niż w miejscu zamieszkania, prawda? Też to może być z tym związane.
Ale ważną rzeczą w karcie głupca jest to, żeby nie bać się tego, co nowe, żeby wchodzić z taką ciekawością dziecka w te sprawy, które będą się przed wami otwierały. Myślę, że mogą pojawić się zupełnie jakieś nowe perspektywy, o których mówi Paź Denarów, i dlatego warto będzie w to, w to uwierzyć, skoncentrować się w tu i teraz, patrzeć na to pozytywnie, po to, żeby w przyszłości, czyli tak naprawdę w teraz, bo przyszłość zawsze jest teraz, żeby, żeby to mogło zamanifestować się w jak najlepszej dla nas formie i przynieść nam jak najlepsze korzyści. Więc e, warto na to zwrócić uwagę. No, tutaj mamy e, kartę Królowej Kielichów. E, Królowa, Królowa Kielichów jest, e, kochani, w negatywie, e, nie jest najłatwiejszą kartą. E, Zazwyczaj, e, zazwyczaj mówi o takim, o takiej energii, e, no jakby to powiedzieć, trochę takiego kontrolowania tutaj, blokowania, tłumienia emocji, też takiego wbijania się w jakieś niepewności, takiego właśnie myślenia, co tutaj zrobić i tak dalej. Też używanie różnego szantażu emocjonalnego, bycie takim trochę egzaltowanym w ogóle w działaniach. Tu ważną rzeczą jest, żeby, żeby bardziej po prostu słuchać siebie, bo Królowa Kielichów w negatywie jest nazbyt emocjonalna, za bardzo panikuje, za bardzo ym, popada w jakieś takie histeryczne klimaty. Na to trzeba po prostu uważać, bo tego typu działania będą niekorzystne dla Was. One będą przynosić więcej szkody niż pożytku. Nawet jeśli kiedyś y, zdarzało się Wam coś wytupać w życiu y, przez szantaż jakiś emocjonalny na partnerze, czy na szefie, czy na kimś, to tutaj w tym miesiącu to nie będzie kompletnie działało. Tego typu działania, zwłaszcza też takie ciągłe bycie w jakiejś takiej niepewności. Tutaj właśnie trzeba zaufać, skoncentrować się na celu. To, co tutaj było, zaraz jak to leciało w tej książeczce, już Wam zaraz to przypomnę. Te trzy rzeczy były takie trzy cechy, które decydują. Prawda, zaufanie i jedność są największymi pomocnikami w utrzymaniu naszej koncentracji. Także nasze sprawy muszą iść z prawdy, czyli z serca. Musimy mieć do tego zaufanie i musi to być przeprowadzane w takiej wewnętrznej jedności, w takim zjednoczeniu. Więc y, nie może tutaj w to wkradać się jakaś niepewność, jakaś, jakaś panika, jakieś właśnie też sabotowanie swoich działań i tak dalej, też tutaj stosowanie jakichś uników, czyli że ch- chciałbym albo chciałabym, żeby coś tam się stało, ale tutaj nie zrobię nic w tym kierunku, bo się boję, nie? No to w tym momencie to jest strata czasu, no, strata czasu, koszmarna strata czasu. Tutaj się właśnie trzeba otwierać na to, co nowe, nawet na to, co niepewne, ale trzeba w tym widzieć potencjał, że da to coś dobrego, a nie martwić się, że coś tam, coś tam. Tutaj absolutnie tak nie może być. Wpływy zewnętrzne. Dziewiątka buław. Życie może od Was wymagać pewnego rodzaju wytrwałości, poświęceń. No pewne rzeczy po prostu trzeba będzie zrobić i tyle. Czyli te obowiązki, które macie teraz, no i tak, i tak prawdopodobnie trzeba będzie y, po prostu te obowiązki y, wykonać, prawda? Trzeba będzie y, zastosować się do, do, do nich, do tego, co obiecaliśmy, albo do tego, co zwykle robimy. Może to być trochę wyczerpujące, nie mówię, że nie, ale czasami to się opłaca, no więc też, zresztą czasami niektóre rzeczy robimy po prostu, bo, bo po prostu trzeba je zrobić, a w dziewiątce buław tak właśnie jest, jest taka energia, to jest wykorzystanie tej naszej siły po to, żeby ym, zrealizować to, do czego się zobowiązaliśmy, więc życie będzie od was tego wymagało. Myślę, że też y, wy po prostu jesteście na to gotowi, że pewne rzeczy po prostu trzeba i tak, i tak zrobić. Pomimo tego, że idzie nowe i y, trzeba będzie się tym zająć i nawet bym powiedziała, to konieczne jest, żeby złapać to nowe, co idzie. To jest konieczne. Ukryte wpływy. Mamy ósemkę, ósemkę mieczy, zwłaszcza że ona jest przy tej królowej, to tym bardziej ona pokazuje, żeby uważać na to myślenie takie ograniczające, takie, które mówi, a ja to nie dam rady. Wszelkie tak zwane choroby na niebo. Wiecie, co to jest choroba na niebo? Niebo to, niebo tamto. Niebo to, niebo tamto. Niebo nie mogę, niebo coś tam, niebo za rano, niebo za późno, niebo coś. Ludzie mają mnóstwo wymówek, żeby nie zająć się swoim życiem tak jak trzeba. Tutaj bardzo na to trzeba uważać. Ósemka mieczy mówi też o różnych wymyślonych ograniczeniach, które nie mają tak naprawdę y, nic wspólnego z rzeczywistością, są tylko w naszym umyśle i y, tworzą jakieś nie wiadomo jakie struktury mentalne, które y, tworzą właśnie taką niepewność y, i nie pozwala nam to pójść do przodu. Więc trzeba wyjść z takiej klatki, y, takiego negatywnego myślenia, I też takiego negatywnego projektowania tej przyszłości. Tutaj ważną rzeczą jest, żeby ten wasz ukryty wpływ, który tutaj pokazał się w ósemce mieczy, ważne jest, żeby się pozbyć tego negatywnego wpływu. To jest, myślę, że to jest taka podstawa w tym miesiącu. Ja tutaj widzę jeszcze kolejne karty, więc też już zaraz do tego dojdę, bo jeśli chodzi o radę, to też macie tutaj energię, tutaj jest energia trójki mieczy, prawda? Więc koniecznie tutaj z tych, te myśli są tutaj bardzo ważne, dlatego wyszła wam ta koncentracja, żeby koncentrować się na tym, co dobre, co, co wspiera, co spaja, co jednoczy, co pozwala wam się skupić na tej prawdzie, co pozwala wam zaufać życiu, prawda? A nie myśleć o negatywach, o tym, co może złego się stać, albo o tym, co y, sobie wyobrażacie negatywnego. Absolutnie na tym nie powinno się y, skupiać, dlatego że też to, co będziecie czuć, to, co będziecie myśleć, to będzie się działo. Karta sprawiedliwości jest kartą też równowagi. To jest karta prawdy w równowadze. I no to jest tak, to jest coś takiego, że każdemu jest dane według jego uczynków, prawda? Więc jeżeli y, poświęcamy energię na to, y, żeby ograniczać się, prawda? Żeby nie dawać sobie miłości, żeby nie, żeby się zamykać, żeby być w tym uśpieniu, żeby kisić się gdzieś w jakiejś sytuacji trudnej, która nie, nie podoba się na przykład, która jest, która przeszkadza, która ciągle powraca, prawda? Coś, jakiś, jakiś nawracający problem. No trzeba po prostu w końcu z tego wyjść. Ale żeby, żeby z tego wyjść, trzeba złapać okazję, możliwość i sfokusować się na tym i zadziałać, nawet iść w coś nie do końca pewnego, nawet złapać się jakiegoś pomysłu, który nie do końca jest jeszcze zbudowany, prawda? Ale myślę, że to jest tutaj bardzo ważne, niż tkwić dalej w czymś, co, co właśnie tworzy jakiś taki zastój. Oczekiwania lub obawy, osiem denarów. Ja myślę, że ta karta tutaj dla wielu osób spod znaku barana może oznaczać, że, że wy po prostu chcecie już żyć tak normalnie. Bo osiem denarów oczywiście to jest karta mistrzostwa, karta pracy i tak dalej. Tu mamy takiego krasnoluda jakiegoś, który jest szewcem i szyje sobie, ro, robi buty, nie? Ale jest to karta codzienności, jest to karta codziennej rutyny, to jest ta, co, co, takie właśnie ym, spełnianie się jako człowiek w działaniu i tak dalej. Tworzenie tego swojego mistrzostwa.
I myślę, że w oczekiwaniach tutaj jest, jest taka energia, że chciałabym, chciałbym, żeby moje życie było właśnie wypełnione takimi przyjemnymi obowiązkami, z których, które będą tworzyły mnie, budowały mnie, prawda? Będą dawały mi, będą z tego korzyści, dzięki którym będę funkcjonować, żyć, cieszyć się życiem, będzie z te, będą z tego płynęły dobra i tak dalej. Więc to jest to oczekiwanie. Myślę, że oczekiwanie takiej normalności, że wszystko się poukłada i że ten dzień za dniem będzie płynął w spokoju, bez jakichś, bez smutków, bez obaw. Ale tu musi być najpierw wykonana praca nad, nad, nad sobą, pozbycia się negatywnego myślenia, pozbycia się tworzenia, myślenia, bycia w lęku. Hmm. Może też tutaj ta królowa kielichów y, może oznaczać też zbytnie y, takie y, przejmowanie się różnymi rzeczami. Bo w, w pozytywie królowa kielichów, ona ma dobre serce, ona właśnie kocha, ma intuicję, jest, jest dobrą, dobrą partnerką, wspaniałą, kochającą matką i tak dalej. A w negatywie może być zbyt spanikowana, może być właśnie zbyt um, przejmować się tym wszystkim, przy byle czym panikować. To, to nie jest najlepsza y, strona. Tutaj pamiętajmy, że królowa kielichów jest na pozycji, co może przeszkadzać, co, czego nie robić, prawda? Czyli taka postawa jest absolutnie niepotrzebna. Jeżeli chcecie mieć rytm, jeżeli chcecie, żeby było normalnie, zwyczajnie, prawda, w życiu, to trzeba wierzyć w to, co idzie nowe. Trzeba też postępować w nowy sposób. Bo karta głupca to jest postępowanie w nowy sposób. To jest takie machnięcie ręką i powiedzenie, dobra, skoro te metody, które do tej pory były, nie działają, to zrobię coś po nowemu. Więc też w tym kierunku to może pójść. No i kochani, mamy trójkę mieczy. Moim zdaniem to nie jest rezultat, dlatego że w karcie przyszłości mamy pazia denarów. Paź denarów jest kartą otwarcia. Tutaj mamy zamknięcie, tutaj mamy trzy miecze. A trójka mieczy jest tutaj moim zdaniem kartą radą. Jest to karta, która będzie radziła, żeby nie popadać też właśnie mentalnie w takie tragizowanie.
To jest, to jest taka kolejna karta. Macie, słuchajcie, sporo tutaj tych mieczy. Jest y, y, ósemka mieczy, jest czwórka mieczy. I tu jest takie, y, ten sąd też w pewnym sensie, no, trzyma miecz, prawda? Więc tu jest też takie wydanie osądu. Musicie tak jakby zbalansować to wszystko, co się dzieje. Dzięki te, temu balansowi poszerzycie perspektywę widzenia i zobaczycie, zobaczycie tą furtkę. Ten paź jest właśnie taką furtką. Bo jeżeli będziecie ciągle skupiać się na negatywie, na tym, co jest źle, na swoich jakichś y, wcześniejszych y, urazach, y, czy związanych z jakimiś osobami, czy zawodowych, czy jakichś innych różnych, to jest czytanie ogólne, więc różne rzeczy mogą na to wpływać. Jeżeli będziecie pielęgnować jakieś rozgoryczenie, ciągle się czegoś bać, to y, po prostu utkniecie. Utkniecie jak ten troll, który y, po prostu nie, nie zdążył uciec przed wschodem słońca i skamieniał. To jest tutaj bardzo ważna też informacja, żeby, żeby w odpowiednim momencie się obudzić, żeby być czujnym. Musicie trzeźwo ocenić sytuację. Też jest to, to myślę, taką ważną informacją, żeby trzeźwo ocenić y, sytuację, po to, żeby y, wyjść z tego takiego trudniejszego okresu. I ja myślę, że taka szansa tutaj dla Was jest, drogie baranki. No, kochani, czytanie nie jest najłatwiejsze. Ja myślę, że dołożę tutaj jeszcze jedną kartę, tylko tak patrzę, którą talią. Może wezmę Druidcraft. Zobaczymy, co połączy pazia denarów i trójkę mieczy. Paź denarów i trójka mieczy. Co połączy? Karta głupca. Słuchajcie, drugi raz to samo wyszło. To jest to, co pomaga. Czyli nowe postępowanie, nowe możliwości, krok do przodu, patrzenie na życie z zaufaniem, szukanie nowych rozwiązań, nowych dróg, spojrzenie w nową stronę, sfokusowanie się na nowych sprawach, nowych rzeczach. Czyli będzie jakaś szansa, będzie jakaś szansa wyjścia z tego ciemnego takiego okresu i za tym trzeba pójść. To jest już, to już do Was zależy, czy będziecie dalej przesypiać, czy zrobicie ten krok do przodu, krok w nieznane. No.
Myślę, że marzec będzie dla Was takim krokiem w nieznane, że ta karma się tutaj już wypala i trzeba będzie zrobić krok w nieznane. Krok po nowemu, w nowy sposób. Pomimo wszystko. To może być dla Was naprawdę bardzo dobry czas, ale też duża, duża zmiana mentalna. Tak to tutaj widzę. Drogie baranki, ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że y, wszelkie jakieś Wasze rozterki w marcu y, rozplączą się i y, Wasze sprawy pójdą jak najlepiej. Y, mam nadzieję też, że, y, że ta nowa droga, która się tutaj pokazuje, będzie, będzie bardzo ciekawa. Na tyle ciekawa, że ten fokus, o którym jest mowa w karcie koncentracji, zaprowadzi Was do tego właśnie słoneczka, do tego rozkwitu. Tak jak ten denar tutaj prowadzi tego elfa z tej ciemności. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam do komentarzy. Będzie mi bardzo miło, zawsze staram się odpowiadać, jeśli tylko mogę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!